Jesteśmy dzisiaj na jednej z inwestycji, gdzie montowaliśmy przed chwileczką termostaty naszego ogrzewania. Mamy takie połączenie hybrydowe, na dole akumulację, u góry sufitowe. Teraz sobie sprawdzimy. Dopiero podłączyliśmy, więc przy akumulacji będziemy chwilę musieli poczekać. Wchodzimy do domu. Tutaj te strefy były wcześniej włączane, więc powinny być aktywne. Ale zresztą już widać. Mamy ciepło, coraz jeszcze ci ciepło, bo to jest dopiero kilkanaście stopni, ale mamy generalnie 9 stopni. Tutaj jest wszystko przykryte, ale tu jeszcze jest jeden pas. O, jak widać. Tutaj będzie słabiej widać, ale na pewno będzie widać. O, jak widzicie, salon. Wszystko nam grzeje równomiernie, odstępie tylko między pasami folii, pasy folii, aż oczywiście do okna, żeby zapewnić maksymalny komfort. W kuchni również mamy, jak widzicie, tu jeszcze mamy kafle, więc dodatkowo jest to słabiej widoczne, ale jak widać są te elementy grzewcze. Przejdziemy dalej. W łazience mam matę, to będzie za chwileczkę bardzo dobrze widoczne. O, proszę zobaczyć. Mam matę, to bardzo wszystko pozostawiam, ale mata, jak widać, grzeje nam dokładnie. W tym pokoju jest Caleo. Wszystkie paski równomiernie grzeją nam aż do okna. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda na termostacie. Ustawiona jest akurat temperatura podłogi i mam 12 stopni na podłodze. Idziemy zobaczyć do góry, gdzie mamy ogrzewanie sufitowe. Zaczniemy może od korytarza. Jak widać, mamy tutaj dwa pasy, pokój i ten kolejny pokój. I tutaj łazienka jeszcze nie gotowa. I ostatni pokój, sypialnia z garderobą. I termostat ustawiony na zapewnia temperaturę.